Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Przed nami już trzydzieste rodzinne śpiewanie kolęd w Jabłowie. Piękna impreza, sprawdzona, już tego nie może nikt podważać. Przez tyle lat organizowana przez parafię Świętego Wawrzyńca w Jabłowie. Cieszymy się, że też może z patronatem medialnym odbywać się Radia Głos. Witamy proboszcza parafii w Jabłowie, księdza kanonika Gerarda Jakubiaka. Witamy bardzo serdecznie. Szczęść Boże.
Bóg zapłać za zapowiedź i przywitanie. Pozdrawiam wszystkich oglądających, którzy nie tylko są z nami dzisiaj, ale mam nadzieję, że wśród tych, którzy nas słuchają i oglądają teraz, są ci, którzy towarzyszą nam już od trzydziestu lat.
Na pewno takich się znajdzie.
Moi drodzy, jak tak przygotowałem się do naszej rozmowy, pomyślałem sobie, co my właściwie możemy powiedzieć. trzydzieści lat właściwie mówimy w kółko to samo. I wydawałoby się, że no, po trzydziestu latach niektóre spotkania, niektóre imprezy mogą stać się spotkaniami nudnymi. A jednak, kiedy zaczęliśmy przygotowania w naszej wspólnocie parafialnej, kiedy zaczęliśmy rozmawiać o podziale zadań, ról, zauważyłem, że jednak mimo upływu tylu lat, trzydziestu, jednak ta, to spotkanie, ta impreza nie spowszechniała i nie jest nudna.
Mhm.
Ludzie jednak na to czekają. Na razie wiem, że czekają moi parafianie, bo mamy już y, podział, kto przygotowuje bigos, kto przygotowuje grochówkę, kto przygotowuje placki. Mamy grupę operacyjną, która przygotowuje scenę, która będzie y, nagłaśniać y, naszą imprezę. I widać, że są zaangażowani. Myślałem sobie, że po trzydziestu latach będzie coraz trudniej namówić do współpracy, no bo trzydzieści lat to już jest prawie dwa pokolenia i widać, że mimo tych moich takich obaw, jeśli chodzi o stronę parafialną, to muszę tu pochwalić naszych i moich parafian, odpowiedzieli bardzo życzliwie i teraz mam nadzieję, że jak przyjedziecie, zobaczycie owoc ich zaangażowania, ich pracy.
Do współpracy, tak?
Oczywiście teraz liczę na to, że ci, którzy odwiedzali nas przez tyle lat, a może nie byli, ale słyszą teraz zapowiedź, może usłyszeli o nas w innym sposób, nie będą znudzeni i przyjadą po raz kolejny. Może po raz dwudziesty, dwudziesty piąty, a może po raz trzydziesty.
Może od razu taki apel, jak w najbliższą niedzielę, bo mówimy o najbliższej niedzieli, dziewiętnastego stycznia, od czternastej to wydarzenie, zaraz będziemy słyszeć o szczegółach. Mamy taką prośbę, księże kanoniku. Jeżeli ktoś będzie na sali, kto będzie trzydziesty raz, czyli był zawsze, bardzo prosimy, by do księdza Gerarda czy do mnie podszedł.
A my już dalej sobie z tym poradzimy, będziemy bardzo szczęśliwi.
Ksiądz dyrektor czyta w moich myślach, bo właśnie <laughs> chciałem o to zaapelować, ale myślę, że na scenie i na, w czasie spotkania będziemy o tym y, mówili i prosili tych, którzy są na sali, żeby podeszli do księdza Irka, może y, z jakąś refleksją, wspomnieniami, a będę również prosił was, drodzy radiosłuchacze, o telefon, o jakieś y, świadectwo tych, którzy byli może na pierwszym naszym spotkaniu, może drugim, który odbywał się jeszcze w kościele, te rodziny z Jabłowa i nie tylko. Czekamy na wasze świadectwo, na wasze wspomnienia. Przybądźcie, przybądźcie do nas. To byłoby nam bardzo miło was ugościć w Jabłowie, a jeżeli się nie uda, to czekajcie na prośbę naszą i telefonujcie, numer będzie podawany i będziemy bardzo, bardzo radośni, kiedy uda się usłyszeć was i wasze wspomnienia, no, z tego okresu już dość takiego długiego i wasze wrażenia i przeżycia, które towarzyszyły wam, kiedy wyście tutaj w naszej szkole czy w kościele występowali.
Kiedy zastanawiamy się, dlaczego to ciągle cieszy się popularnością i chętnie i organizatorzy się przykładają do rodzinnego śpiewania kolęd w Jabłowie i, i przybywający uczestnicy, myślę, że to robi świeżość zawsze tajemnicy Bożego Narodzenia. Prawda i piękno polskich kolęd. To musi być w tym klucz.
Ja myślę, że mimo że słyszymy z lewej, z prawej strony, że siada nam tradycja, uciekają nam piękne zwyczaje naszych spotkań domowych, to jednak tradycja kolędowania, tradycja świąt Bożego Narodzenia jest mocno, mocno wpisana.
A dowodem na to są na pewno orszaki Trzech Króli, które każdego roku mają coraz większą frekwencję.
Orsza tak.
Można by już mówić chyba nie tylko o setkach tysięcy osób, które wyszły na ulice polskich miast i wsi w orszakach, ciesząc się Bożym Narodzeniem.
Muszę dodać do tego jeszcze kolejne moje doświadczenie tegoroczne. Otóż przed mszą świętą o jedenastej trzydzieści co niedzielę zapraszam dzieci, młodzież do kolędowania. Rok temu, czy paręnaście lat temu jakoś to wyglądało, ale w tym roku zaskoczyła nas frekwencja, zaskoczyła nas odwaga dzieci, które przychodzą, które śpiewają.
Mhm.
Jako proboszcz zakupiłem tak zwane przeszkadzajki, czyli jakieś grzechotki, tamburynka. Dzieci mogą podejść, każdy otrzyma jakiś instrument i kolędujemy. I muszę powiedzieć, że to naprawdę się bardzo sprawdza i widać, że te dzieci tego potrzebują.
Mhm.
Potrzebują ci, którzy są w kościele, bo też z nami muzykują i śpiewają. Jak czytam i oglądam, czasami sprawdzam internet, Facebooka, widzę, że w niektórych parafiach taka inicjatywa Nie wiem, czy w tym roku po raz pierwszy, ale widać, że wiele parafii rozpoczęło kolędowanie, kolędowanie rodzinne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Były to spotkanie chyba w tą niedzielę w Chojnicach, są w innych parafiach, to nas cieszy i to jest właśnie potwierdzenie tego, co mówi ksiądz dyrektor, że to kolędowanie, ta tradycja, mam nadzieję, że długo, długo będzie jeszcze gościła w naszych rodzinach, a co nasza impreza tak nieśmiało próbuje podtrzymywać i mobilizować wszystkie nasze wspólnoty rodzinne.
To powiedzmy, co nas czeka. Najbliższa niedziela, dziewiętnastego stycznia, od czternastej Jabłowo, koło Pelplina.
Moi drodzy, wydawałoby się, że po tylu latach to już nie potrzeba wiele opowiadać. Wszyscy już wiedzą, czy, czy będzie informacja w radiu, czy będzie plakat. Mamy już takie informacje, że wszyscy są gotowi na to spotkanie. Ale szczegóły dla tych, którzy nie byli z nami, których zapraszamy bardzo serdecznie, jest taka. Rozpoczynamy zawsze wspólną Eucharystią. To jest godzina czternasta. W kościele parafialnym Świętego Wawrzyńca msza, szczególnie z udziałem gości ze Starogardu Gdańskiego. Tu myślimy o naszych niepełnosprawnych, których spotykamy się co miesiąc w kościele Świętej Katarzyny. Dla nich będzie specjalny autobus, jak co roku, który wyruszy spod parafii Świętego Wojciecha w Starogardzie i potem po zakończeniu imprezy odwiezie ich do domu. Po mszy świętej w kościele przechodzimy wszyscy do naszej szkoły. Tam przygotowani nasi parafianie poczęstunek. Będzie bigos, będzie grochówka, będą gofry, będą ciasta, będzie wata cukrowa dla dzieci, będzie popcorn, więc wszystko to, co już od wielu lat ci, którzy przybywają, znają, bardzo cenią i są nieraz, jak słyszę, zaskoczeni taką gościnnością. Zaskoczeni tym, że to jest za darmo. <laughs> Wszystkie imprezy, festyny z reguły kojarzą nam się z jakąś ofiarą, z jakimś tam zbieraniem środków. My dzielimy się tym, co uda nam się zdobyć, przygotować w naszej wspólnocie parafialnej. Około godziny piętnastej trzydzieści rozpoczynamy już koncert, który jest transmitowany przez Radio Głos i w stro- na stronie internetowej, i stronie na profilu facebookowym Radia Głos, na, na YouTube'u, YouTubie.
Na YouTubie.
I dlatego też już od tej, po, od tej godziny rozpoczyna się przegląd tych zespołów, rodzin, solistów, które, którzy zgłosili się i zgłaszają czasami w sam dzień koncertu, by wystąpić na naszej scenie. Prośba tutaj, żeby ci, którzy nas słuchają, jeszcze się wahają i chcieliby wystąpić, bardzo prosimy o telefon, o zgłoszenie się S M S, S M S-em, czy do Radia Głos, czy do parafii Świętego Wawrzyńca, zgłosić swoją gotowość do wystąpienia, podać imię, nazwisko, podać kolendy, które przygotowaliście, żebyśmy mogli jakoś to spisać i spróbować przed koncertem już powoli ułożyć program. Oczywiście ci, którzy do końca będą się zastanawiali i mieli duże opory, można jeszcze zapisać się w dniu koncertu. Między godziną piętnastą a piętnastą trzydzieści będzie czynny sekretariat, w którym podchodzimy, tam zapisujemy, podajemy wszystkie dane związane z waszym występem. Czasami zdarza się, że i w trakcie koncertu ktoś się odważy, zobaczy, że kolega wystąpił, kuzyn, kuzynka wystąpiła, wujek wystąpił, szwagier.
I nabierze właśnie odwagi, tak.
No to my też, proszę księdza, czy możemy jeszcze wystąpić. Cieszymy się wtedy też z, z każdego waszego udziału, ale chcielibyśmy, żebyście to zrobili prędzej, żeby nam ułatwić potem transmisję, bo transmisja ma pewnie też określone e, czasy ramowe i dlatego musimy się jakoś dostosować. W czasie koncertu dzieci będą miały okazję uczestniczyć w konkursie plastycznym. Oczywiście poczęstunek będzie trwał cały czas trwania koncertu, a więc wata cukrowa kręcić się będzie do końca naszego przesłuchania koncertowego. W tym roku będziemy na początku koncertu mieli wyjątkową okazję, taką niespodziankę. Będzie Orkiestra Dęta Strażacka z Pińczyna, która rozpocznie nasze koncertowanie. Cieszymy się już dzisiaj, cieszymy się, że zgodzili się, że będą z nami i wprowadzą nas w nastrój tegorocznego spotkania.
Chyba nigdy nie było orkiestry.
Nigdy nie było orkiestry.
To będzie piękny akcent na trzydziestolecie.
No i myślę, że będą po raz pierwszy i może stanie się to tradycją naszych wspólnych, wspólnego kolędowania. Moi drodzy, kolędujemy do godziny prawie osiemnastej. Jeżeli będzie potrzeba, no to może być jakieś przedłużenie naszego spotkania, bo po koncercie, po przesłuchaniu rodzin, zespołów, solistów w szkole, udajemy się na nasze boisko szkolne. I tam niespodzianka, mamy przygotowany dla was pokaz sztucznych ogni. To jest punkt, który zawsze nam towarzyszy od wielu lat, właściwie od trzydziestu. On się zmieniał, wyglądał w różnej formie, ale zawsze y, wszyscy najbardziej wspominają ten właśnie punkt i dlatego trzymamy się tego punktu, chociaż wiemy, jakie są czasy, jakie są głosy. Nieraz tam prośba, żeby nie strzelać, bo te biedne nasze zwierzątka, ale w parafii my zawsze ogłaszamy, o której godzinie jest strzelanie. Zwierzęta są wtedy zabezpieczone, przytulane w tym momencie i myślę, że i w tym roku również przeżyją tą naszą atrakcję. Dlatego też serdecznie zapraszam. Najbliższa niedziela, to jest dziewiętnastego stycznia.
Na Eucharystię, kto nie uczestniczy w swojej parafii, a potem zapraszam do naszej szkoły na koncert. Oczywiście wszyscy ci, którzy będą towarzyszyli nam, yy, oglądając transmisję, telefony w rękę, będziecie mogli uczestniczyć. Będzie konkurs yy, kolęd. Będziemy również czekali na tych, którzy chcą powspominać, króciutko powiedzieć, kiedy byli, jak występowali, jakie to było dla nich przeżycie, jakie wrażenia i co zostało w ich sercach po może kilkunastu czy dziesięciu latach.
Przypomnijmy, że to jest rodzinne śpiewanie kolęd w Jabłowie dziewiętnastego stycznia od czternastej. Takie te trzydzieści lat potwierdziło, że jest to w kilku wymiarach uzasadniony tytuł, nazwa tego spotkania. Rodzinne. Początkowo może bardziej myśleliśmy, że będą występować całe rodziny, co się stało, co rzeczywiście tak było.
Było, było i jest.
Ale na pewno jest to rodzinne, bo otaczamy też świętą rodzinę z Nazaretu, bo przecież ku czci Pana Jezusa Nowonarodzonego to się odbywa, ale i też fakt, że jest klimat, atmosfera rodzinna, a tą zapewnia gościnna parafia świętego Wawrzyńca, która całym sercem zawsze się przygotowuje. Oni naprawdę cieszą się, kiedy przybywamy tam i mogą nas gościć. To jest naprawdę spotkanie rodzinne.
Rodzinne. Jeszcze przypomniał mi się pewien szczegół, który jest też, będzie taką, myślę, atrakcją. W czasie trwania koncertu będzie wystawiony telewizor i na, na ekranie będzie można obejrzeć i poszukać siebie, bo mamy zdjęcia, no, które udało nam się zdobyć z tych kilkudziesięciu lat. Zapętlimy je i będzie można zobaczyć siebie, kiedy występował lat dziesięć, dwadzieścia, czy może nawet, no trzydzieści niestety nie mamy, tych naj-, naj-, najstarszych zdjęć nie udało się znaleźć, ale to też.
Mhm.
Serdecznie zapraszamy, oczekujemy Was, z, z radością przyjmiemy i ugościmy, tak jak to było przez te trzydzieści lat, które już za nami.
A parafra- tak, a parafrazując Krzysztofa Krawczyka, będzie można popatrzeć i może powiedzieć, pamiętam siebie z tamtych lat.
O,
<laughs> Pamiętam siebie z tamtych lat. Bardzo dziękujemy, czujemy się zaproszeni, na pewno będziemy, zapraszamy. Transmisja Mszy Świętej w Radiu Głos o czternastej, a już transmisja także wideo na YouTubie, Facebooku od szesnastej, może chwilę wcześniej, do samego końca. Zapraszamy serdecznie. Dziękujemy. Dziękujemy.
zapraszamy.
Ksiądz kanonik, ksiądz kanonik Gerard Jakubiak, proboszcz parafii Świętego Wawrzyńca w Jabłowie był naszym gościem.
Czekamy na Was w Jabłowie.
Do zobaczenia w Jabłowie w najbliższą niedzielę.
Panem Bogiem, Bóg zapłać.